Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać komentarze, pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na VHS-ie, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie, a dzisiaj kolejny istotny i jakże ważny temat i tym razem porozmawiamy sobie na temat Xboxa Series S, a dokładniej o tym, że nieprawda, że ta konsola to ziemniak, więc temat mega ciekawy i jeżeli lubicie kartoflowe pogaduchy, to zaczynamy, bo będzie się sporo działo. I znowu dostaje się naszemu pupilkowi, a my naprawdę nie wiemy dlaczego. I zapewne wielu z Was słyszało słynne stwierdzenie jednego z deweloperów, że Xbox Series S to ziemniak i że blokuje rozwój nowej generacji konsol i co najgorsze, że przez niego nowy Batman będzie działał tylko w 30 FPS-ach na mocniejszych konsolach. Jeśli któryś z naszych widzów będzie w stanie wyjaśnić nam, z jakiego powodu Xbox Series S faktycznie może ograniczyć nową generację konsol, to bardzo, ale to bardzo prosimy o taki komentarz i będziemy z niego naprawdę szalenie wdzięczni. Znaczy, za niego będziemy szalenie wdzięczni. Na ten moment jest to dla nas całkowicie niezrozumiałe, przede wszystkim z powodów, które już wielokrotnie podkreślaliśmy i poruszamy po raz kolejny. Xbox Series S względem mocniejszej wersji lub nawet względem PlayStation 5 różni się jedynie wydajnością układu graficznego, a cała reszta konsoli jest praktycznie taka sama i nie ma żadnych większych różnic w jej budowie względem mocniejszych wersji. Jak wiadomo, słabszy układ graficzny to nie problem, gdyż właśnie jego wydajność najlepiej skaluje się z obrazem, który mamy na monitorze. Prostym przykładem będzie w tym wypadku komputer PC, w przypadku którego połączenie słabszego procesora z bardzo wydajną grafiką, powiedzmy i5 7400 z RTX-em 3080 sprawi, że wiele gier w miejscach mocno obciążających procesor będzie generowało duże spadki wydajności bez względu na to, czy obniżymy detale oraz rozdzielczość, po prostu obliczeń dla procesora nie da się tak łatwo zoptymalizować. Jeśli jednak odwrócimy sytuację i sparujemy i9 12900K wraz z GTX-em 1050 Ti takiego 4-gigabajtowego, to otrzymamy konfigurację, w której pomimo słabej grafiki będziemy w stanie generować ogromne ilości FPS praktycznie we wszystkich grach. Wystarczy, że obniżymy detale do minimum oraz zejdziemy z rozdzielczością do 480p, aby w Cyberpunku mieć powiedzmy stabilne 60 FPS. No oczywiście gra będzie wyglądać okropnie, jednak będzie w pełni grywalna. I tutaj właśnie wracamy do naszego Xboxa Series S, który to posiada właśnie mocny procesor, jednak słabsze GPU i wszystkie technologie jednak obsługuje tak samo jak mocniejsze konsole. Dlatego najprostszym rozwiązaniem dla wydawcy byłoby obniżenie rozdzielczości do momentu, w którym konsola zacznie generować choćby 30 FPS-ów i po sprawie.
Jest to o tyle dziwne, że praktycznie wszystkie gry na Xboxa wychodzą również na pecety, przez co producenci muszą pod uwagę brać chociażby, że będziemy korzystać ze słabszych grafik takich jak choćby GTX 1650 4 GB, który obecnie jest wciąż bardzo popularną grafiką. I jednocześnie GTX 1650 jest słabszy od układu graficznego, który posiada Series S, a z powodzeniem pozwoli na ogrywanie wszystkich gier może nie w rozdzielczości Full HD, choć w większości przypadków poradzi sobie bez większych problemów. Jedynym tropem, jaki przychodzi nam do głowy, to ilość pamięci RAM w konsoli Xbox Series S, jej jednak jest mniej niż w mocniejszych wydaniach. Różnice wprawdzie nie są jakieś ogromne, gdyż Series S realnie udostępnia niecałe 9 GB pamięci dla gier, a Xbox Series X około 12 GB. Resztę rezerwując sobie dla systemu. Pomijając już kwestię przepustowości pamięci w obu konsolach, jednak również mniejsza ilość tekstur w grach powinna potrzebować mniejszej ilości pamięci, chyba że pamięć ogranicza wydajność CPU. Co w przypadku komputerów się zdarza, tutaj jednak rzetelnych informacji w sieci brak. No i nie powiem, że mocno mnie to zastanawia, skąd takie nastawienie do Xboxa Series S, ponieważ przecież ta konsola ma podaną oficjalną specyfikację i bardzo łatwo można zestawić parametry tej konsoli z mocniejszym wydaniem i z poprzednią generacją konsol. No i widać tutaj różnicę, że po prostu technologie i wszystkie te rzeczy, które posiada Xbox Series S, są najnowsze, a nie tak przestarzałe, powiedzmy, jak w poprzedniej generacji konsol. I tak samo dlaczego jakby staramy się oceniać tą konsolę w momencie, kiedy tak naprawdę jeszcze nie poznaliśmy jej możliwości, a są przecież momenty, kiedy już ta konsola potrafi pokazać, ile ma w sobie mocy i tak jak był tutaj jeden materiał, gdzie mówiliśmy o Cyberpunku, który nagle otrzymuje boosta, jeśli chodzi o wydajność, a poprzednie konsole nie dostają tej jakby tutaj łatki, która umożliwia jakby wydajniejsze i lepsze granie, ponieważ no, te konsole już nie dają rady i nie domagają z najnowszymi grami. Także no, widać tutaj jakby momenty, kiedy chce się twórcom czy też deweloperom zrobić coś na nową generację, to zaczynamy dostrzegać różnice. I przecież demo technologiczne Matrixa, czy też to, że wchodzi Unreal Engine 5, no przecież to są same jakby informacje, które sprawiają, że no, te konsole będą po prostu dawać radę i nie ma co się tutaj oszukiwać. No, nastąpi taki moment, kiedy faktycznie no, będziemy musieli pożegnać się z poprzednią generacją konsol i powiedzieć jej, no to były piękne lata, ale niestety to już koniec, gdzie tak naprawdę Series S zacznie pokazywać swój pazur. No i to jest jedna rzecz. A druga, która jakby też nie daje mi spokoju, no to przecież to jest oczywiste, że Microsoft nie mógłby wprowadzić konsoli, która po prostu by była jakąś taką, nie wiem, hybrydą poprzedniej generacji z nową, ponieważ no Naprawdę nie byłoby to nikomu na rękę i łącznie z Microsoftem, który po prostu musiałby teraz cały czas borykać się z tym, że posiada konsolę, na którą mogliby nawet deweloperzy nie chcieć wydawać gier i to by rodziło niesmak wśród konsumentów, roszczenia i inne problemy, które no raczej by nie były tutaj korzystne dla Microsoftu i mogliby na tym naprawdę PR-owo wiele stracić. Dlatego no, wydanie konsoli, która byłaby poprzednią generacją w nowej skórce, czy tam nowej skrzynce, pudełeczku, no nie byłoby to w żadnym stopniu opłacalne dla Microsoftu. No i przede wszystkim no, zaraz polałaby się tutaj taka realna fala hejtu wśród takich faktycznie znawców tematu, którzy dokładnie analizują tutaj parametry czy też podzespoły konsol i wiedzą, jakie technikalia drzemią w tych sprzętach i co te sprzęty potrafią, więc naprawdę no, nie byłoby to nikomu na rękę. No. W każdym razie, jakie jest wasze zdanie? Czy uważacie, że Xbox Series S to ziemniak, czy jednak Xbox Series S to kartofel? Albo nie, Xbox Series S to pełnoprawny next gen i nie ma tutaj ku temu żadnych wątpliwości. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też nawet sprzętom retro, a także no jakby są filmy poświęcone stricte tematyce PC-owej, więc jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy, a jeśli macie ochotę na luźne gadki, to tu, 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 tu pod filmem macie Discorda, tam panuje cisza, co prawda, ale Wy ten kanał pewnie rozkręcicie, więc serdecznie Was też tam zapraszam. No i co? My się widzimy jutro w filmie, albo w shortach, w filmie? W shortach? Nie wiem, nigdy nic nie wiem. W każdym razie widzimy się codziennie, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.